Cześć, ja nazywam się Rafał Wójcik, a dzisiaj porozmawiamy o zarządzaniu rozwiązaniami N E C poprzez sieć. Wyobraźmy sobie biurowiec, w którym znajduje się kilka projektorów oraz monitorów wielkoformatowych N E C. Dodatkowo kilkuset pracowników korzysta z naszych monitorów desktopowych. Dzięki oprogramowaniu NaViSet Administrator dwa jesteśmy w stanie sterować, zarządzać oraz inwentaryzować każde z nich. To jest projektory, monitory wielkoformatowe, monitory desktopowe, a także rozwiązania opcjonalne jak komputery O P S. We wspomnianym już biurowcu znajduje się zwykle osoba, która jest odpowiedzialna za sprzęt A V oraz I T. Może to być na przykład administrator I T. W mniejszych biurach takiej dedykowanej osoby może nie być lub osoba ta jest na urlopie czy kwarantannie. I wówczas o pomoc proszony jest jeden ze współpracowników. Tak jak to ma miejsce w naszym przykładzie. Wyobraźmy sobie sytuację, gdy w ciągu dnia pracy osoba ta zmuszona jest przemierzać biuro wzdłuż i wszerz, czasami w wielu lokalizacjach, ponieważ ktoś nie może uruchomić projektora, bo nie wiadomo, gdzie jest pilot lub baterie w pilocie są zużyte, ktoś inny ma problem z ustawieniami monitora, ponieważ poprzedni użytkownik zmienił ustawienia wyświetlania. W dodatku na potrzeby dotacji europejskiej trzeba zinwentaryzować sprzęt, to znaczy odczytać numery seryjne z każdego urządzenia oraz przygotować odpowiednie tabele. Dodatkowo, aby ograniczyć zużycie energii, osoba ta została poproszona o przygotowanie rozwiązania, które da możliwość wyłączenia wszystkich tych urządzeń w momencie zamknięcia biura. To, co wymieniłem, to nic nadzwyczajnego, coś, co się dzieje na co dzień w wielu większych lub mniejszych biurach. Dzięki oprogramowaniu NaViSet Administrator dwa wspomniana wcześniej osoba może to zrobić zdalnie, w dowolnej lokalizacji z poziomu aplikacji zainstalowanej w swojej stacji roboczej. Wirtualny administrator nie tylko zaoszczędzi dużo czasu i kosztów, ale też pozwoli zrobić to wszystko osobie, która nie zajmuje się tym na co dzień. Ale NaViSet nie musi być wykorzystywany tylko w dużych biurach czy korporacjach. Mając już jedno rozwiązanie supportowane przez oprogramowanie NaViSet Administrator dwa, jesteśmy w stanie nim zarządzać, inwentaryzować czy generować zadania. Na przykład znajdujący się w salce konferencyjnej projektor z wykorzystaniem web serwera możemy uruchomić poprzez telefon. Jest to bardzo ciekawa opcja, zwłaszcza tam, gdzie baterie lub piloty lubią ginąć. A zatem podsumujmy. NaViSet Administrator dwa to darmowe sieciowe oprogramowanie sterujące i pozwalające zarządzać rozwiązaniami N E C. Stanowi zatem zdalne wsparcie dla monitorów biurkowych, monitorów wielkoformatowych i projektorów.
Pozwala zmniejszyć nakład pracy i koszty administracyjne. Stanowi zdecydowanie łatwiejszą obsługę większej liczby monitorów oraz daje dostęp do szczegółowej analizy używanych urządzeń. W kolejnym naszym filmie będę chciał pokazać krok po kroku instalację oprogramowania NaViSet Administrator dwa, dlatego aby nie ominęła Cię żadna z naszych nowych produkcji, już teraz rozpocznij subskrybowanie naszego kanału. Aha, jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Dzięki!